Czym różni się rozliczenie net billingowe od net meteringowego? W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że w net meteringu posiadaliśmy magazyn, wirtualny oczywiście magazyn. W przypadku net billingu posiadamy portfel. To znaczy kiedyś nadwyżki prądu, którego nie zużyliśmy na swoje potrzeby, odsyłaliśmy do sieci i zakład energetyczny rozliczał się z nami kilowatogodzinę za kilowatogodzinę. W tej chwili nadwyżki energii sprzedajemy do sieci i rozliczamy się PLN-y do PLN-ów. Trzy najważniejsze korzyści związane z net billingiem Brewa dla prosumentów domowych. Po pierwsze, jeżeli odpowiednio przewymiarujemy instalację, jesteśmy w stanie nasze rachunki za energię elektryczną i dystrybucję wyzerować. Po drugie, nigdy nam nie przepada depozyt, tak jak to jest w przypadku tradycyjnego systemu rozliczenia netbillingowego. Po trzecie, nadwyżki energii, jeżeli takowe posiadamy, możemy przesyłać na inny numer PPE. To znaczy, jeżeli jesteśmy dobrymi dziećmi, możemy nadwyżki prądu przesyłać oczywiście wirtualnie swoim rodzicom i im ograniczyć rachunki za energię elektryczną. Czy każdy prosument, niezależnie od mocy instalacji fotowoltaicznej, może skorzystać z oferty NetBilling Brewa? Wielkość instalacji fotowoltaicznej nie ma tu żadnego znaczenia, więc jeżeli chcesz skorzystać z naszego rozwiązania, to serdecznie Ciebie zapraszam. Do jakiego poziomu prosument NetBilling Brewa może zmniejszyć swoje rachunki za prąd? W NetBillingu Brewa, który przygotowaliśmy z naszymi partnerami, możesz wyzerować swoje rachunki. Wymaga to oczywiście odpowiedniego przewymiarowania instalacji, w tym Ci oczywiście pomożemy, natomiast jest to bardzo duża zaleta. Tego nie ma w systemie tradycyjnym, gdzie tam w przypadku nadwyżek energii, które wygenerujesz i prześlesz do sieci, możesz rozliczyć jedynie sprzedaż. W przypadku NetBillingu Brewa rozliczasz i sprzedaż, i dystrybucję, dzięki czemu możesz nie płacić w ogóle rachunków za prąd. Jaki będzie przewidywany okres zwrotu z inwestycji w budowę instalacji fotowoltaicznej w modelu rozliczeń NetBilling Brewa? Stopa zwrotu zależy od kilku czynników. Od tego, ile zapłacisz za instalację fotowoltaiczną. Wiadomo, im większa, tym cena jednostkowa jest niższa. Jaką będziesz miał dużą autokonsumpcję, czyli ile energii elektrycznej, którą wyprodukowałeś ze swojej fotowoltaiki, zużyjesz w danym momencie oraz od ceny energii elektrycznej, która jest na rynku. Więc dzisiaj, na chwilę obecną można powiedzieć, że instalacja fotowoltaiczna zwróci się w okresie od 4 do 7 lat. Czy Brewa załatwi wszelkie formalności za klienta? Jeżeli zdecydujesz się na NetBilling Brewa i będziesz chciał korzystać z tego rozwiązania, wypełnimy za Ciebie wszelkie formalności. Ty niczym nie musisz się martwić, musisz tylko podpisać odpowiednie dokumenty, w tym pełnomocnictwo pozwalające nam wypowiedzieć Twoją obecną umowę u Twojego obecnego operatora.
Od czego zacząć i ile trwa realizacja? Od momentu podpisania umowy do uruchomienia instalacji w systemie NetBillingBrewa. Proces budowy instalacji fotowoltaicznej, takiej do 50 kWp, zajmuje około 2 miesiące. My potrzebujemy 24 dni na wybudowanie instalacji fotowoltaicznej i później jest 30 dni ma zakład energetyczny, który potrzebuje na wymianę licznika. Proces zmiany operatora, tak by móc korzystać z NetBillingBrewa, też zajmuje kilka tygodni, 4, 6, 8, średnio 6 tygodni, więc warto w momencie podpisywania umowy na budowę instalacji fotowoltaicznej też podpisać wszelką dokumentację, by móc zmienić operatora, tak by w momencie wymiany licznika móc już skorzystać z korzystnego net billingu Brewa. Jeżeli jesteś zainteresowany budową instalacji fotowoltaicznej oraz korzystaniem z systemu NetBillingBrewa, wejdź na naszą stronę brewa.pl i skontaktuj się z nami, odpowiemy niezwłocznie. Zapraszam.